Siemano wszystkim, jesteśmy w grze Morrowind, a ja jestem Leszek. The Elder Scrolls trzy Morrowind. Jeden z największych klasyków, jaki powstał w świecie gier komputerowych. Jedna z pierwszych gier, które otrzymałem w wielkim, limitowanym pudełeczku prosto z Empiku, z którą mam, ojejku, ogromne wspomnienia. I przywrócimy te wspomnienia razem z wami. Zaczynamy sobie nową gierkę. Niestety, no, obraz będzie zwężony lekko, ponieważ, dobra, zostawię sobie na początek to intro, a potem przejdziemy do gadki. Nie będę tego czytał, ponieważ dosyć szybko to leci, szybko to zanika, więc kto będzie chciał, sobie wypauzuje. Przechodzimy do oglądania.
They have taken you from the Imperial City's prison, first by carriage and now by boat. To the east, to Morrowind. Fear not, for I am watchful. You have been chosen.
Jesteśmy wybrańcami.
Wake up. We're here. Why are you shaking? Are you okay? Wake up. Stand up. There you go. You were dreaming.
Mhm.
What's your name?
Jak się nazywamy? Jak nazwać postać, którą będziemy teraz prowadzić? W Skyrimie był Przemek. Pomyślałem, że może być też jakieś polskie imię, na przykład hmm, Dariusz. Myślę, że to tak wstępnie. Hmm, dobra, niech będzie Dariusz. Nie miałem za bardzo pomysłu, więc...
Not even last night's storm could wake you. I heard them say we've reached Morrowind. I'm sure they'll let us go.
Otóż ogromne wspomnienia właśnie były z tą grą. I zwężony ekran będzie dlatego, że to jest gra stara.
Quiet. Here comes the guard.
I na mm, systemie operacyjnym, którym teraz mam, czyli Windows dziesięć aktualnie, no niestety no, rozdzielczość jest y, dramaturgicznie różna, więc y, musiałem niestety przerzucić bardziej kamerkę właśnie, y, nie wiem, czy dobrze pokazuję, czy w tą, czy w tą.
This is where you get off. Come with me. You better do what they say.
W każdym razie po mm, prawej stronie.
You better do what they say.
Oczywiście fragment y, obrazu uzupełniającego również też, też jest po prawej stronie, zaś, zaś um, cała gra powinna się mieścić właśnie po tej stronie lewej centralnej. Miejmy nadzieję, że mm, kamerka oraz ramka kamerki nie blokuje za bardzo widoczności gry. Po pierwszym materiale na pewno sobie to zobaczę, ewentualnie poprawki naniosę. Hmm, ale myślę, że nie powinno być żadnych problemów. Musimy jeszcze sobie na pewno zmienić ustawienia. Ustawienia głośności już um, dostosowałem, ponieważ muzyka była stanowczo za głośna, ale musimy dostosować, dostosować sobie um, sterowanie. I skok, powinna być spacja. I teraz powinno być OK.
Get yourself up on deck and let's keep this as civil as possible.
I powinniśmy nacisnąć klawisz E, by otworzyć. Pyk. Idealnie. Wcześniej było domyślnie klawisz spacja.
This is where they want you. Head down to the dock and they'll show you to the census office.
Mhm. A teraz pod spacją mamy skok. Ok, mamy cesarskiego żołnierza.
You finally arrived, but our records don't show from where.
Nie wiemy, skąd przybywam. No oczywiście, jasne. I do, przechodzimy do wyboru postaci. Eee, mamy kilka ras do wyboru. Redguard, hmm. Ork, Nord, Mroczny Elf, Leśny Elf, hmm. Khajiit, elf wysokiego rodu specjalizujący się w magii, cesarski jako broń biała, Breton, no i Argonianin. I myślę, żeby sobie utrudnić trochę rozgrywkę, myślę, że pójdziemy sobie w tym wypadku Argonianinem, gdyż Argonianin, jak i Khajiit nie mogą korzystać z hełmów, jeśli dobrze kojarzę, butów. Jedno albo drugie, albo oba. Argonianin ma, Argonian ma na tyle dobrze, że on może swobodnie oddychać pod wodą, przez co możemy zagłębiać się w różne zakamarki podwodne, bądź też unikać niepotrzebnych walek, jak to się kiedyś mówiło, przez po prostu pełne zanurzenie się. Tam by nas nie sięgli. I oczywiście mamy podgląd na głowę, zmień twarz, tylko trzy do wyboru. Weźmiemy sobie taką właśnie bardziej z tym niebieskim. Włosy, chociaż to bardziej chodzi o uszy i ewentualne poroże. To wygląda fajnie. To wygląda jak właśnie takie wodne, wodne coś.
E, ma podwyższoną atletykę, wszystko ma potem na pięć. Tak więc trzeba będzie to potem sobie rozwijać.
Great. I'm sure you'll fit right in. Follow me up to the office and they'll finish your release.
Okej. Mamy jakoś podgląd na postać? Chyba nie za bardzo. Wiem, że jakimś tam klawiszem można było mieć to ten podgląd. Tutaj mamy... Nie, raczej na razie chyba sobie nie zobaczymy tego. Musimy wbić do Seyda Neen, Biuro Spisów i Opodatkowania. Tam będziemy mieli dalsze ewentualne
Ah, yes, we've been expecting you. Uh, you'll have to be recorded before you're officially released.
wybory do postaci.
There are a few ways we can do this, and the choice is yours.
Możemy to zrobić na kilka sposobów. Wybór należy do, cie-, do ciebie. Czy chcemy generować klasę przez odpowiadanie na pytania? Odpowiadanie na pytania yy, są takie, że po prostu mamy jakiś tam dosyć sporawy tekst opisujący daną historię. Mamy trzy pozycje do wybrania, jak byśmy się zachowali w danej, danej sytuacji i przez to, przez to nam ym, wybiera pod względem odpowiedzi jakąś klasę postaci. Możemy podać informację i wybór z listy klas i chyba właśnie sobie na to pójdziemy oraz po prostu wypełnić dokumenty i utworzyć nową klasę. Podajmy informację. Możemy być agentem, akrobatą. Akrobata no takie no niezbyt. Walka wręcz. Barbarzyńca nie pasuje raczej. Bard. Długie ostrza tarcza, ale ma też handel, zabezpieczenia. To jest ciekawe. Długie ostrza. Hmm. Ulubione współczynniki, osobowość, inteligencja, co prawda, ale kurczę no. Specjalizacja spryt, zwinność, wytrzymałość. Ee, inkwizytor. To jest pod magię. Mnich to pewnie będzie przez e, walkę wręcz. Nocny łowca. To już pod e, takiego złodziejka, złodzieja, ale w magii paladyn. Obuchowa, długie ostrze, zniszczenie, ciężki pancerz, tarcza. I tutaj magia, płatnerstwo, czyli kowal, paranie się kowalstwem, walka wręcz, średni pancerz i alchemia. Mamy też pielgrzyma. Hmm, on ma celność.
Rycerz. Wojownik. Też ma celność. Wojownik też ma celność i ma też właśnie średni pancerz, ciężki pancerz, atletyka. Czyli przy okazji można by było tam i z rasy właśnie Argoniana y, akrobatykę sobie wyrobić i atletykę przy okazji, płatnerstwo, włócznie, celność, topór i broń obuchowa, czyli praktycznie mamy takie dwie takie kluczowe, trzy kluczowe, cztery nawet e, bronie do używania, ewentualnie właśnie łucznik. Hmm. Łucznik, długie ostrze, jedno dwuręczne, szable katany, daj katany, tarcza, lekki pancerz. No kurczę, to, to właśnie jest trochę problem, że lekki pancerz, ale myślę, że warto wziąć wojownika ze względu właśnie, że tutaj też umiejętność dodatkowa jest celność, czyli w międzyczasie byśmy wyrobili sobie strzelanie z łuku. A nie pamiętam, bym akurat w tej grze próbował w ogóle um, z łuku strzelać.
Very good. The letter that preceded you mentioned you were born under a certain sign. And what would that be?
Teraz wybieramy sobie znak zodiaku. Znaków zodiaku jest, no troszkę jest. E, złodziej, wąż, wojownik, wieża, rytuał, rumak, mag, lord, kochanek, dama, czeladnik, cień, atronach. Um, co ja zazwyczaj brałem? Hmm. Brałem zazwyczaj wieżę chyba. Ze względu na właśnie otwieranie zamków. Mhm. Tutaj akurat jest tylko pan wojny, premia do ataku dziesięć punktów. Ale no... To jest sanktuarium? Co to jest to sanktuarium? Akawirski jest. Atronach. Blokada many. Nie wiem co to. Niewidzialność. Premia do maksymalnej many. Podatność na magię. To jest złe akurat. Dama. Zwiększenie po prostu cech osobowości, wytrzymałości. Zwinność, a tutaj mamy moce, paraliż i obniżenie kondycji. Lord. Chyba pójdziemy w tą wieżę tak klasycznie. Rumak. Szybkość to jest, no to nie. Rytuał. Odstraszenie, odstraszenie, przywrócenie. Wieża. Wieża, wieża, wieża. Myślę, że pójdziemy właśnie w to. Wykreślili kluczy dwieście stóp przez sześćdziesiąt sekund na siebie. Wykrywanie zaklętych przedmiotów. A tego to nawet nie wiedziałem.
Zaklętych przedmiotów. dwieście stóp. To ciekawe, czy by to, by to pokazywało gdzieś na mapie, bądź też może mm, gdzieś po prostu jakieś wskaźniki na, na um, game, gameplayu, co, no, no, na widoczności gry, nie?
Interesting. Now, before I stamp these papers, make sure this information is correct.
Zanim przestawię pieczęć, przejrzyj te dane jeszcze raz. Dobrze. Dariusz, Argonian, wojownik i znak wieża. Myślę, że będzie to w miarę, w miarę ok. Mamy teraz okno współczynników, w którym znajdę podstawowe informacje o swojej postaci. Kliknij prawym przyciskiem myszy, by wyświetlić interfejs na ekranie. Kliknij prawym przyciskiem myszy ponownie, by zamknąć interfejs.
Show your papers to the captain when you exit to get your release fee.
Tak to właśnie działa. I możemy to sobie powiększać. A tutaj, w tą stronę. A nie. Możemy to sobie zwężyć. Ale dobra. Aby przeczytać dokumenty, naciśnij klawisz E, patrz odznanie, pożycz. Następnie możesz wybrać zabierz, aby je podnieść. Tak. Zabierz. I mamy teraz to w ekwipunku, dokumenty. I możemy je tutaj wziąć sobie tak. Pyk. I przeczytane. Rasy zwierzęce nie mogą nosić butów. Czyli tak jak myślałem, tak jak pamiętałem, niestety buty dla nas będą nieprzydatne.
You've stolen for the last time.
What do you think you're doing?
Ups. Czy ja zakosiłem teraz jeszcze kołamarz? <laughs> Trochę poszalałem, ale dobra.
Continue through to the next building and talk to Sellus Gravius.
Mamy otwarte drzwi. Zamknijmy je sobie. Czy możemy sobie zapisać? Jeszcze nie. Pora poznać podstawy walki. Podnieś leżący na stole sztylet, naciskając klawisz E. Weź do ręki sztylet, przeciągając go na sylwetkę twojej postaci w oknie ekwipunku. Ale tutaj mamy też to. Riskarze, nie myśl, że zapomniałem o naszym zakładzie. Ten sztylet ma być do rana ostry niczym pazur młokas, młokosa. Gansil. Mhm. Rzucamy to tak. Naciśnij klawisz F, by wyciągnąć broń. Następnie przytrzymaj i puść lewy przycisk myszy, by zadać cios. Im mocniej się zamachniesz, tym silniejszy będzie cios, ale twoja postać bardziej się zmęczy. Ehm, F. Wiem, że też można było ustawić w opcjach. E, opcje, opcje, opcje. Zawsze najlepszy atak. No myślę, że to włączymy sobie chyba.
Opóźnienie opisów. Dobra, niech będzie tak. Czy my możemy teraz zapisać sobie grę? Kurde blade. Przydałoby się w końcu. Opcje. No nie, tutaj nie. Powrót. Mamy książkę, ale ona nic nam, nic nam nie daje. Ile mamy udźwigu? Aha, duże jajo kwama. Tego tutaj nie było wcale. My to sobie posprzedajemy. Nawet świecznika nie ma. Weź wszystko. O, wytrych mamy. Hmm. Kartkę brać? Wartość trzy. To warto wziąć. Tutaj jeszcze mamy chlebek chyba. Cały kosz mamy, dobra. Ja się będę... A tutaj w sumie też wezmę, bo to będzie można sprzedać. Ehm... Mylę się z tym ekwipunkiem jeszcze. Wytrych sobie przerzucamy na postać i mamy go w ręce. I bierzemy. No. Otwarte. To teraz możemy sobie przerzucić właśnie sztylet. Cały czas próbuję tabulatorem wciskać sobie, bo jest przyzwyczajenie właśnie. O, trzydzieści jeden golda. O, tak wyglądamy. W łachmanach starych. Schowajmy broń. Drzwi do Seyda Neen. Solidne łukowate drzwi. To też warto opróżnić. Wszystko. Hmm. To ja opróżniłem, to ja opróżniłem i to opróżniłem.
Warto sobie pozbierać, bo potem to wszystko sobie posprzedajemy. Tak samo wiadra. Yy, posprzedajemy to sobie u handlarza. Świecznika nie mogę zabrać. Posprzedajemy sobie to u handlarza i będziemy mieli trochę golda na początek. Tutaj już byłem. Ehe. Pyk. Zaraz nam się jeszcze mapa odblokuje. Nie odblokuje się? Nie. Ale nie mogę jeszcze zapisać. O. Mam dostęp do okna mapy. Proszę bardzo. I jeszcze zapisać nie mogę. Zdobiony pierścień uzdrawiania. Weź wszystko. Aha. Kliknij prawym przyciskiem myszy, by... Aha. Pyk. Pyk. Ej. Ale ja tutaj miałem okienko, nie? Eee. O właśnie, tutaj. Zdobiony pierścień uzdrawienia. Tutaj mamy to aktywne. I to powinno być pod R-ką. I wtedy się uzdrawiamy. Dobra, ale chowamy broń. To był łazik chyba. Yy, naciśnij klawisz E, aby porozmawiać z kapitanem. W trakcie rozmowy wybieraj tematy z menu. Nie wypróbowuj na nim perswazji, póki nie rozwiniesz tej umiejętności, możesz go tylko do siebie zrazić. Czyli nawet nie ma co kraść nawet, pewnie. Eee, najpierw pokaż mi swój dowód tożsamości. Okej. No to coś o sobie powiedz mi. No to powiedz mi, kto, co to jest Morrowind? No. Przysłano mnie tutaj, byłem w więzieniu, ale mnie zwolniono. Pyk, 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 rozkaz cesarza. Obowiązki. Okej. Mam znaleźć jakiś pakiet dokumentów do człowieka o nazwisku Caius Cosades w mieście Balmora. Ja go pamiętam, wiem, gdzie go mniej więcej szukać, więc akurat z tym to nie będzie problemu. Tutaj kolejne rzeczy o teraz Uriel Septim, kolejne fragmenty historii. E, mój zawód, ok, cesarski. No to cesarski, bycie cesarskim to ok. Obowiązki, Caius Cosades, wiadomo, Balmora, Łazik. No i w sumie mamy tutaj wyczerpane opcje tematowe.
Let's hear it.
I mamy drzwi do Seyda Neen. Czy możemy teraz zapisać? Oczywiście, że możemy. Nowy stan gry. Dowolnie napisany. Ile mamy czasu? Myślę, że wstępnie możemy sobie zakończyć materiał. Miejmy nadzieję, że ten, ta seria, którą właśnie teraz zaczynamy, czyli przygody z Morrowindem, będzie się podobała. Podobnie jak lekkie wyświetlenia nabierała gra w Skyrim. Dziękuję bardzo za oglądanie. Pa, pa.